Zło jest złem. Mniejsze czy większe, nie ma różnicy. To twoja ostateczna odpowiedź? To jest moja rura! Jak nie wypiję kufelka, to się nieswoje czuję. Mój ulubiony kolor to niebieski. Nie, żółty! Zwycięstwo dla Lordaeronu. Na bogów, ależ ty mnie wkurzasz! Cześć! Jesteś naszym tatusiem? To nie ja! Ja też nie! Przepraszam. Chcesz usłyszeć fraszkę?
Znaleźliśmy czarownicę. Możemy ją spalić?
Zaszli nas od tyłu. Nie zbaczaj z kursu. Pilot do bombardiera. To bombardier, mów! Dalej, Płotka, dalej. Gdzie tu dostanę schabowy z kapustą? No dobra, kto chce oberwać? Gotów do pracy. Skoro mam skrzydła, czemu wciąż muszę chodzić? Śmierć oczyści świat. Podwójne ostrze zapewnia jeszcze dokładniejsze golenie.
Gotów do pracy. Dobrze.
Czuję, że mam niezły odlot. Kapujesz? Odlot! O, jakie to zadanie! Ktoś wzywać znachora? Jak mogę służyć? Ej, zamknij się! Nietoperz nie słyszy, gdzie leci! Ej, jaja mi się palą! Zaraza. Tak? Ciemność? Jak leci! Łowca demonów zostawił ci wiadomość? Zaczynam się niecierpliwić. Nie mają z nami żadnych szans! Pod niebiosa! Lecę! Nieważna jest wielkość młota, ale to jak nim mochosz. Krew demonów jest bardziej czerwona niż normalna krew. Zgoda na rozwalenie wieży! Dam po hamulcach, a on poleci do przodu! Zabieraj ode mnie ten plugawy kursor! Duchy Quel'Thalas żądają zemsty. Słuchaj, jestem inżynierem. Mój czas jest cenny. Wychodzi na to, że Tassadar nas zawiódł. Tobie nie wolno! Już jestem. <laughs> Pamiętaj, musisz uderzyć kilofem o ścianę. To, co sobie wydobędziesz, należy do ciebie. Nie ma możliwości, by ktoś się przekradł, a on to jednak robi! Znamy świetne kawały, bo popękam w szwach. Kliknij, baby, jeszcze raz.